Moi drodzy, dzisiaj przez to piękne święto jesteśmy trochę wybici z tego rytmu Ewangelii Świętego Jana i z dziejów apostolskich, bo tam po kolei rozważaliśmy, do czego jeszcze się odniesiemy. Ale mamy Maryję, z której chcemy czerpać i zobaczyć, co możemy czerpać i co możemy wziąć do naszego życia, aby coraz bardziej kochać Boga i nieść Ewangelię światu. E, Oczywiście, jeżeli święty Jan Maria Vianney e, mówi, że jedno zdrowaś wstrząsa piekłem, to dzisiaj proponuję, zanim, zanim cokolwiek rozpoczniemy, jedno zdrowaś, żebyśmy tym piekłem wstrząsnęli, zanim w ogóle pójdziemy do Jezusa. W intencji Jezus na stadionie Legii. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Maryjo, gwiazdo ewangelizacji, módl się za nami. Idziemy do Jezusa. Panie Jezu, to piękne święto, kiedy pokazujesz nam swoją mamę. Dziękujemy za jej miłość do rodzaju ludzkiego, za to, że ona modli się i wstawia się teraz jako najpiękniejsza wstawienniczka w niebie, o czym dzisiaj będziemy także rozważać. Dziękujemy Ci za to, że ona modli się, abyś Ty był jedynym Zbawicielem i Panem nas, naszych serc, naszego życia, o co zresztą z serca prosimy, wołając Amen, niech tak się stanie. A w siedemset szóstym punkcie katechizmu Kościoła katolickiego czytamy: wbrew wszelkiej ludzkiej nadziei Bóg obiecuje Abrahamowi potomstwo jako owoc wiary i moc Ducha Świętego. W nim będą błogosławione wszystkie narody ziemi. Potomstwem tym będzie Chrystus, w którym wylanie Ducha Świętego sprawi, że rozproszone dzieci Boże zostaną zgromadzone w jedno. Zobowiązując się przysięgą, Bóg przyrzeka już w darze swojego umiłowanego Syna i Ducha obietnicy w oczekiwaniu na odkupienie, które uczynił własnością Boga. Efezjan jeden, trzynaście, czternaście. Dziękujemy Ci, Panie, za to. Amen.
Posłuchajmy słowa, czyli fragmentu z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział pierwszy, werset od trzydziestego dziewiątego do pięćdziesiątego szóstego. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta Judy, weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Wtedy rzekła Maryja: wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem błogosławić mnie będą odtąd wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, święte jest imię Jego. I miłosierdzie Jego z pokolenia na pokolenie dla tych, którzy się Go boją. On przejawia moc swego ramienia, rozprasza pyszniących się zamysłami serc swoich. Strąca władców z tronu, wywyższa pokornych. Głodnych syci dobrami, a bogaczy odprawia z niczym. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na miłosierdzie swoje, jak przyobiecał naszym ojcom, Abrahamowi jego potomstwo na wieki. Maryja pozostała u niej około trzech miesięcy, potem wróciła do domu. No witajcie, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przepiękny tekst, nieco dłuższy, pokazujący nawiedzenie Matki Najświętszej, która udaje się do Ain Karem, do swojej krewnej Elżbiety, i Magnifikat, który jest wyśpiewany jako ta piękna pieśń uwielbienia. No, bo dzisiaj też mamy piękne święto, mianowicie nawiedzenie Najświętszej Marii Panny, czyli ta, ta, ta sobota dla nas jest także momentem, żeby oddać chwałę, oddać cześć tej, która przewodzi nam w wierze, tej, która, która bardzo nas kocha, tej, która wstawia się za nami, tej, do której tak często się zwracamy o pomoc. No bo jeżeli mówimy o wstawiennictwie i w Biblii czytamy w Księdze Apokalipsy, że święci się wstawiają za nami, kiedy zaczynają modlitwę, to w niebie nastaje głęboka cisza na pół godziny. Jak możemy zinterpretować ten fragment z Apokalipsy w modlitwie świętych, to jaka modlitwa, jaka cisza nastaje w niebie. Oczywiście to jest para, pa, parabola, przenośnia, kiedy Maryja się modli za swoje dzieci. Przecież ona jest nam dana jako matka, przecież ona jest nam dana jako królowa, przecież ona jest nam dana jako orędowniczka, przecież ona jest nam dana jako Jako Arka Przymierza, bo nosiła Jezusa. Te wszystkie określenia to, to, to nie są puste określenia. Niektórzy przypisują najróżniejsze rzeczy, mówiąc, że katolicy sobie powymyślali. Nie, to wszystko jest bardzo biblijne, na wskroś biblijne. Każde z tych określeń, ono pokazuje to, co zrobiła albo robi Maryja. Dlatego litania loretańska jest tak przepiękna w swojej wymowie. Dlatego Maryja w tej mariologii, którą poznajemy, ona jest tą, która rzeczywiście wstawia się za swoimi dziećmi, która absolutnie nie zabiera chwały Jezusowi. Mówię to także ze swojego doświadczenia, bo kilkadziesiąt lat temu, kiedy doświadczyłem Jezusa, żywego Jezusa, bałem się Maryi. Wiecie dlaczego? Dlatego, że wydawało mi się, że jak zacznę czcić Maryję, to ona mi coś zabierze, to że, że będę mniej czcił Jezusa. Okazało się, że kiedy zaczynam kochać Maryję, to zaczynam widzieć znacznie więcej, to, za, to zaczynam posługiwać najróżniejszymi darami i to wcale nie przeszkadza, a wręcz pomaga w tym, żeby jeszcze bardziej kochać Jezusa, żeby Jezus był na pierwszym miejscu, jak to żeśmy sobie wczoraj mówili w filmiku. Więc dla wszystkich, którzy boją się Matki Bożej, bo wiem, że są też tak, tacy katolicy, którzy jakby mają jakiś dystans, nie wiem skąd, znaczy wiem skąd, no diabeł, diabłu zależy na tym, żebyśmy, <laughs> żebyśmy Maryi nie ufali, żebyśmy Maryję potraktowali jako, jako kogoś, kto się wtrąca, jako kogoś, kto jest zupełnie niepotrzebny, jako kogoś, kto jest gdzieś tam na, margine, na marginesie i no, słuchajcie, Maryja jest rzeczywiście dla nas matką, jest orędowniczką, jest tą, e, która może to niektórych zadziwi, a może już nie będę czekał z tym newsem do końca, będzie także obecna na Jezus na stadionie Legii. Dlaczego? No bo trudno jest, e, e, trudno jest w jakikolwiek sposób pominąć tę, która jest naszą matką. I <clears throat> tak jak była na ostatnim spotkaniu, czyli na stadionie Młodych, na P G Narodowym, tak będzie Jezus, na Jezus na stadionie Legii. Dogaduje się w tej chwili z tymi, którzy, zobaczymy jeszcze, kto, kto, która Matka Boża w wymiarze takim, bo kiedy ją poznajemy, to tak jak każda kobieta ma wiele zdjęć <laughs> i nie wiem, która, która ikona, czy która, jest kilka propozycji, będzie właśnie na stadionie, na stadionie Legii. Dlatego, że i znowu tutaj taka pomoc, która tylko jest przypomnieniem, mam nadzieję dla wielu, że jeżeli my, jeżeli my z szacunkiem traktujemy, nie wiem, obrazek kogoś, kogo kochaliśmy, Szczególnie to jest widoczne na pogrzebach. Kiedy ktoś przytula ten obrazek, albo dotyka z szacunkiem, albo całuje ten obrazek, to przecież nie, nie dotyka kawałka metalu, papieru, czy, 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 czy nie wiem, tylko oddając cześć, tak, takiej osobie, której już pośród nas nie ma, tak naprawdę okazuje miłość. I my, kiedy bierzemy figurę na przykład Matki Bożej, tak, to nie dlatego, że czcimy kawałek drewna, metalu czy czegoś podobnego, czy kiedy bierzemy obraz, tylko dlatego, że wie, wierzymy jako katolicy, że jeżeli ona nas tak kocha i się za nas modli, to jakże mielibyśmy nie uczcić jej w taki sposób bardzo ludzki. Myślę, że to, to jest przypomnienie ważne dla wszystkich. Maryja dzisiaj, idąc do Elżbiety, ona doświadcza, wiecie, takiego błogosławieństwa od swojej krewnej, bo przecież ona nie wie wszystkich tych szczegółów, które będą się wiązały z jej życiem. Ona nie jest boginią, ona, ona oczywiście urodziła Jezusa, urodzi Jezusa, jak to w dzisiejszej Ewangelii jest, jest zapowiedź. Urodziła Jezusa, ale te pytania, które ona nosi, one są związane z tym, że ona jest stworzeniem. Maryja, kiedy wielbi Boga, to także odsłania nam ważne sprawy. Niektórzy mówią, no tak, ale ten hymn, nawet Magnificat jest znany z wcześniejszych wieków, to, to cóż to za objawienie Słowa Bożego. Moi drodzy, wiele jest takich fragmentów, które są w Piśmie Świętym, które Bóg wykorzystał na poziomie tej wiedzy, tych umiejętności, którzy ludzie mieli, żeby się tymi fragmentami posłużyć, by one mogły być słowem Boga wypowiedzianym w tym kontekście, w którym były wypowiada- wypowiadane. Więc tutaj też, żeby nikt nie miał żadnych wątpliwości, zachęcam do specjalistycznych studiów teologicznych, bo to strasznie rozjaśnia. Strasznie, może to nie jest dobre słowo. Mnie dzisiaj najbardziej jakoś tak dotyka słowo dotyczące pokory, ponieważ Bóg głodnych nasyci dobrami, bogaczych odprawia z niczym, strąca władców z tronu, a wywyższa pokornych. To, co jest piękne, że te miłosierdzie Jego z pokolenia na pokolenie wobec tych, którzy się Go boją, wobec tych, którzy Go szanują, ono się dzisiaj objawia także. Bóg się nie zmienia w swojej miłości do swoich dzieci. No tylko pragnie, żebyśmy przed Nim jako dzieci rzeczywiście byli, czyli w tej ufności, zawierzeniu, czasem nawet w takim yy, takiej bezradności, bo, bo dziecko zdaje się całkowicie na ojca. Dziecko ufa bezgranicznie. Na jednym z kursów, który prowadziliśmy, jedna z prowadzących zadała pytanie, kto ufa, czy znacie kogoś, kto ufa komuś tak całkowicie bezgranicznie tutaj na ziemi? Malwinka powiedziała o Samuelu z naszej wspólnoty, że Samuelek no, ufa całkowicie rodzicom. To, co mu dadzą, to zje, to, co mu zabiorą. To jest trochę z, z tego, no właśnie trochę z tego, o czym my mówimy dzisiaj w kontekście tej ufności i, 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 i jakby zawierzenia Bogu, które, które też miała Maryja. Tego się mamy od niej uczyć. I dopiero teraz przechodzimy do pierwszego czytania, ponieważ to pierwsze czytanie, ono nie jest do wyboru, bo jedno jest poza Wielkanocą i poza tym okres, okresem z księgi proroka Sofoniasza, ale jest też drugie czytanie, które jest, które jest, krótko mówiąc, no, z tego czasu wielkanocnego, który przeżywamy. I to jest czytanie z listu do Rzymian z dwunastego rozdziału. Myślę, że rozumiecie, dlaczego to nie jest po kolei teraz, tak jak przez tych kilka ostatnich dni rozważaliśmy Słowo Boże z Dziejów Apostolskich i z Ewangelii Świętego Jana, dlatego że to święto nam, nas trochę zabiera do, do tych treści. I co tam mamy? Miłość niech będzie bez obłudy, bez obłudy. Miejcie wstręt do złego, podążajcie za dobrem. W miłości braterskiej nawzajem bądźcie sobie życzliwi. W okazywaniu czci jedni drugich wyprzedzajcie. Nie opuszczajcie się w gorliwości. Bądźcie płomiennego ducha. Pełnijcie służbę Panu. Weselcie się nadzieją. W ucisku bądźcie cierpliwi. W modlitwie bądźcie wytrwali. Zaradzajcie potrzebom świętych. Przestrzegajcie gościnności. Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, nie złorzeczcie. Weselcie się z tymi, którzy się weselą. Płaczcie z tymi, którzy płaczą. Bądźcie między sobą jednomyślni. Nie gońcie za wielkością. Niech was pociąga to, co yy, pokorne. Chciałem to przeczytać tak jak litanię, bo yy, niektórzy mówią, że to czytanie dzisiaj z Rzymian, yy, właśnie z dwunastego rozdziału, ono jest yy, tak dobrane przez Kościół, żeby pokazać te wszystkie piękne rzeczy, które się dokonały i dokonywały w Maryi. Ponieważ po kolei możemy, możemy widzieć i tą miłość bez obłudy w niej, i wstręt do złego, i podążanie za dobrem, i y, życzliwość, którą Maryja ma, y, cześć w okazywaniu innym, y, nie opuszczanie się w gorliwości. Właściwie z każdą z tych rzeczy. I oczywiście, jeżeli ktoś chce z nas y, y, jakby brać ten przykład z Maryi, to pamiętajmy, że Maryja czerpie i patrzy cały czas na, na Boga.
Ona odbija tę miłość Boga. Ona promienieje tą miłością, która jest od Boga. I jeżeli ona nam pomaga na tej drodze, to chwała Panu. W wymiarze jakim? W wymiarze, że patrząc na nią, my stajemy się coraz bardziej Christianoi, stajemy się coraz bardziej Chrystusowi. Ale jeżeli komuś to nie pomaga, może to się narażę teraz, i ktoś powie, to jeszcze nie jest mój etap, to też bądź uczciwy przed Panem. Powiedz to Panu. Ja powtarzam, zanim powierzyłem swoje życie Maryi, żeby ona mnie prowadziła, żeby ona była mi matką, żebym, żeby czuwała nade mną, żebym, żebym robił wolę jej syna. To ja sam musiałem dojrzeć, oczywiście kilkadziesiąt lat temu, tak? Ale musiałem dojrzeć, nie mogło to się wydarzyć tak, że ja teraz ciach i, i już, nie? Tylko ja musiałem sam odpowiedzieć sobie na wszystkie pytania, które dotyczyły moich wątpliwości. I dzisiaj y, nie mam tych wątpliwości, w ogóle nie zastanawiam się nad tymi rzeczami, dlatego że na nie odpowiedziałem. Ale chcę, żeby każdy miał tą swoją indywidualną drogę relacji z Maryją. Niczym nie przyspieszoną, niczym nie, w żaden sposób nie, wiecie, nie, bez żadnych nakazów, bo ktoś, kto kocha, odpowiada na miłość. Dobra, bo znowu nam długi odcinek wychodzi. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Zobaczcie, co jest w opisie pod filmikiem, bo tych opisów jest, jest teraz dużo. I dziękuję wam za zrzutkę. Do zobaczenia, jak Bóg da jutro.
Zapraszamy na wyjątkowe rekolekcje Jezus na Stadionie Legii w Warszawie. Piękny czas odkrywania odpowiedzi na ważne pytania, które nosimy w sercu, poznawania woli Bożej. Dołącz do nas, zarezerwuj miejsce już dziś. Rekolekcje Jezus na Stadionie Legii w Warszawie siódmego czerwca. Konferencje, śpiew, wspólna modlitwa, Eucharystia pomogą Ci znaleźć to, czego szukasz. Więcej informacji na stronie w w w kropka jezus na stadionie legii kropka p l.